Hejka kochani, tutaj Ami z Zającami. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam dla Was wspaniały dla mnie filmik, na który czekałam już długo. I tak, najpierw Wam pokażę książkę, którą teraz czytam i to jest właśnie zapowiedź tego, co ja Wam będę dziś robić unboxing, słuchajcie. Gdzie? Mam kolejną paczuchę, jakbym się patrzyła tam, to przepraszam. Yy, mam kolejną paczuchę, słuchajcie, z tego, z Warrior Cats Store, czy tam Shop. O kurde, ja już zobaczyłam trochę, czekajcie. Oh my god, this. Dobra. O, ja cię kręcę. Macie już spoiler mały, co zamówiłam mniej więcej, ale zaraz będziemy sobie wypakowywać to. Dobra, słuchajcie, okej. Pierwsze bierzemy plusz, pluszaka, wyciągamy i uwaga, ja zamówiłam, albo nie, zgadnijcie. Tam być może było widać metkę, ale spróbujcie zgadnąć, kto to jest. Trzy, dwa, jeden. Napiszcie w komentarzach, kogo zgadnęliście lub czy zgadnęliście, a to jest Wiewiórczy Lot, słuchajcie. Dobra. Zobaczyłam tam już kolejne rzeczy, ale dobra. Otwieramy ją teraz. Ale A S M R. Uwaga, pierwsze dotknięcie. Oh my gosh. Ej, widzowie. W ogóle tu mój kot chodzi i ona zaraz będzie zazdrosna chyba. Chociaż ona już się tu powoli do folii dorywa. Ale dobra, oh my gosh. Będzie jej trzeba te wąsy trochę wyprostować. Ale ona ma normalnie... Kurde no. Ona ma normalnie wąsy, widzowie. I ona ma... Ona ma dosłownie metkę i dobra, uwaga. Klan pioruna jest. Kicisiu! Jezus, jaka ona jest piękna, cudowna. Ale super. Moja, mój pierwszy pluszaczek z Warrior Cats. Ej, ona ma tu normalnie ranę, patrzcie. Ej, ale fajnie. No kiciusiu. Dobra, mm, Wiewiórczy Lot mamy, słuchajcie, damy sobie ją tu do tyłu, może... O. Może będzie ją widać, słuchajcie. I teraz tak.
Figureczki. I dobra, to opakowanie jest dużo chyba większe, takie grubsze na pewno od tych, co ja miałam. Więc dobra, pierwsze opakowanie z figureczek. Wow, ej, ja Wam pokażę. Ale to jest fajnie w ogóle ładnie ułożone, tak popatrzcie, zobaczcie, tu mój kiciuś. <laughs> Dobra, więc na razie tego nie odpakowywujemy, tylko pokażę Wam po prostu te figurki wszystkie. Okej, dobra, dalej mamy takie dwie figureczki. Ja już, słuchajcie, je widziałam u mojej przyjaciółki, słuchajcie, pozdrawiam Cię. Yy. Oh my gosh, ej, te mega, mega, mega chciałam, bo tu jest północ i ostaniec. O ostańcu ja jeszcze nie czytam, ale wiem, mniej więcej mam ogarnięcie, kto to jest. A o północy już wiadomo czytałam, bo ja już y, skończyłam drugą i pierwszą serię z głównych. I zobaczcie, tak to wygląda. Okej, i dalej mamy, wyciągamy... <clears throat> Oh my gosh! Ej, te mega chciałam też! One są w ogóle jakoś tak razem, nie mają takich, bo pa patrzcie, te mają tu taką przegródkę, a w porównaniu te na przykład nie mają, nie? Ej, super, one są też mega. Tylko ja nie mam do końca ogarnienia, co to są za koty. Będę musiała przetłumaczyć, słuchajcie. I te, o tych też myślałam, one też mega wyglądają. <clears throat> Dobra. I dalej mamy, yy, czekajcie. Dalej mamy te, które też widziałam u mojej przyjaciółki. Słuchajcie, one też są mega ładne. Mam jakoś wrażenie, że to jest klan nieba. Nie wiem dlaczego, tak po prostu jakoś tak mam wrażenie. Ej, zobaczcie, to jest taka dziura. Okej, więc które pierwsze otwieramy? To, to, wow, kurde, czekajcie. O, dobra. To. Ej, no, ej, to jest faktycznie grubsze. Patrzcie. Widzicie? No to to. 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 Czy może to? Oj. Ja bym otworzyła chyba to. Więc dobra. Yy, czekajcie, ja pójdę tylko po nożyczki, a wy się pozachwycajcie wiewiórczym lotem. Okej, słuchajcie, mam na razie duże nożyczki, zaraz będę miała małe i więc dobra, otwieramy to. Okej. Przecięte już mamy, więc dobra. W ogóle nie pytajcie, co ja mam tu za ranę, bo po prostu byłam, jak ja to nagrywam to wczoraj, byłam w czwartek w Laser Parku z klasą.
I słuchajcie, od trzymania tak jakby tego, wiecie, tej broni, no to po prostu jakby mm, mi się takie wbiło, nie? Dobra, otwieramy to. Pudełeczko idzie tu na razie. Czekajcie. Dobra, one też na szczęście mają naklejki. Mam nadzieję, że się nie, nie pogubię, które pudełko jest które, ale dobra. Ej, Jezu, ale ten ma ucho. Zaraz zobaczycie jeszcze lepiej. Uj. W ogóle to są, ja już mam wszystkie, jak coś nie chwalę się. Wszystkie um, mam figurki, które są dostępne teraz w Warrior Cat Store. Dobra, ej, nie wiem szczerze, kto to jest, ale czekajcie. Violet Shine. Wow. Violet Shine, seria ósma to jest, więc okej, tak się prezentuje. I ocencie każde figurki od jednego do dziesięciu. A ja słuchajcie, ja słuchajcie sobie tą figurkę dam tutaj. Dobra, ja ją oceniam. No tak myślę, że mogę dać dziewięć na dziesięć. Więc dobra, teraz otwieramy tą. Ten filmik może być trochę długi. Dobra. Okej. Ej, wow, zobaczcie. On ma tu dosłownie takie ucho oderwane. Ej, ale ładny. Ładny, powiem szczerze, no. On wygląda trochę jak pies, tak mi się wydaje. Mm, a ten się nazywa Ne Needly Tell, więc nie wiem, kto to jest, ale dobra. Idziemy sobie, słuchajcie, dać go tutaj. I teraz tak, wracamy. I w ogóle, taka ciekawostka, patrzcie, to opakowanie jest tak samo grube jak to. A załóżmy, to jest chudsze, patrzcie, widzicie? Więc dobra, otwórzmy sobie to. I mam już tutaj mniejsze nożyczki, słuchajcie, kochani. Więc dobra, to sobie włóżmy może do opakowania, bo ja tych opakowań ofyki nie wyrzucam. One są <laughs> za ładne, widzowie. Taka, wiecie, pamiątka. I za drogie te figurki były przede wszystkim. Więc dobra. Aha, i jak coś nie pytajcie, ile mnie to wykosztowało. Oki, lepiej nie pytajcie. Dobra, otwieram to. <clears throat> Aha! W ogóle dziękuję Wam za siedem tysięcy na Mizencami i naprawdę przepraszam, że ostatnio nie ma filmów, ale troszeczkę mi się nie chce montować, a jeszcze mam serię na Amigra i w ogóle. Ale post... Jezus, no trochę rozerwałam pudełko, no super. Yy, postaram się mm, coś pomontować za niedługo, ale teraz skupmy się na filmiku. Zobaczcie. One są tu tak jakby, wiecie. Ej, ale on wygląda jakoś tak inaczej. Widzowie, czekajcie. O kurde, jakby tu ich wyciągnąć. Albo jednego chociaż, okej. Czy co jemu się stało? To jest jego ogon, czy co? Ej.
Patrzcie. Co to kurde jest? A wiem, to jest pewnie jakaś jego łapa. To pewnie też, a to jest pewnie jego ogon. Dobra, ej, ogólnie mega ładny. Tak on wygląda. Oj. Chociaż myślałam, że będzie ładniejszy, więc... Aha, i tamtemu, co przed chwilą otwieraliśmy, to ja mu daję dziewięć na dziesięć, a temu dajmy siedem i pół. Aha, dobra, może zanieśmy je tam, jak będzie ten otworzony. Więc dobra. Otwieram tak raz tego drugiego, okej. O wow, ej, ten jest mega ładny. On wygląda na taką typową kawaii starszyznę. Zobaczcie. Jemu dam chyba dziesięć na dziesięć, chociaż ma tu takie siwe, może to być starszyzna, słuchajcie. Więc dobra, mm, dajmy sobie ich. Będzie. Gdzie ja te figurki wszystkie pomieszczę, słuchajcie. Dobra. Mm. To sobie tylko tu włożymy, słuchajcie. Mm-hmm. Czekajcie, bo muszę to tu włożyć, żeby mi się nie zagubiło. Wiecie, o co chodzi. Więc dobra, teraz otworzymy sobie te figureczki. Więc dobra, lecimy z tym. Dobra, widzowie, także słuchajcie, nie zwracajcie uwagi na odgłosy w tle. Otwieramy teraz to. Bój. Ja w ogóle mam wrażenie, że to jest nakrapiany liść taka podobna, ale oczywiście to nie jest nakrapiany liść na pewno. <clears throat> To jest... Ej, to jest sol! Widzowie, to jest sol! Ej, kto zna go, ten zna. Yy, czekajcie, o, oni też są w ogóle tak zapakowani, że wiecie, jakby bez tej przegródki, bo może w tej serii właśnie tak było, że bez przegródki, chociaż w sumie w tej serii tak było, więc nie wiem, słuchajcie, czekajcie, tylko się napiję wody. Dobra. Dzięki. Mm, nie mogę tego wyciągnąć. Słuchajcie, kochani, moja mama się męczy z otwarciem tamtego, a ja otwieram w tym czasie inne. Yy, więc dobra. O kurde, dobra, mamy już jedną figureczkę tutaj. Tak wygląda właśnie Sol. Ej, on ma ładne oczy, powiem wam. Tak wyglądają troszeczkę, jakby miały zaraz wypaść, ale mega ładne jest. Dobra, jego damy. W sumie możemy dać dziewięć i pół na dziesięć mocne. I mamy też tego, on w ogóle wygląda trochę jak ta gisia gwiazda, patrzcie. Ale ma taki ogon, to jest ogon w ogóle.
Dobra. Ej, wygląda mega ładnie, ale mojej przyjaciółce właśnie w jednym kotku, nie w tym dokładnie, tylko w tym, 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 urwał jej się jeden pazur, jak u mnie była, bo tak jakoś zadrapała, w sensie takiego kotka, tak na niby. I po prostu, no, odczepił jej się ten pazur, więc na te pazury trzeba uważać, ale jemu damy też, jemu damy mocne dziesięć na dziesięć, więc idziemy dać ich tutaj. Dobra, okej, więc słuchajcie. Wow! Yy, to jest jeszcze nieotwarte, to idzie tutaj. To jest taki, słuchajcie, lightowy odcinek, haul zakupowy, unboxing, taki wiecie. Potem jak będzie premiera, to on będzie na tym telewizorze leciał, więc super. Ja będę siedzieć tam na sofie. No, także otwieramy, okej. On może, jak ja to nagrywam, to on może nawet wleci dziś lub jutro. Nie, on chyba wleci w sobotę raczej. Kiciuś, nie gryź tego. Chodź, przywitaj się do kamery. Zobaczcie, Kiciuś. Dobra, idź już jak chcesz. <clears throat> Więc dobra, ot- otwórzmy najpierw ostańca. Północą to, północy to ja chyba będę się bawić najczęściej. <clears throat> Ta, ta figurka ma w ogóle to takie, wiecie, trochę jakby grzyb, czy co to jest, ja mam wrażenie takie. I myślałam, że mnie będzie to brzydzić, ale na żywo nie jest aż takie złe. Ostaniec sam wygląda mega ładnie. Więc jemu możemy dać dziesięć na dziesięć. Tylko ten grzyb taki, wiecie, trochę. Jak już jest, to żeby był większy chociaż. Dobra, ej, północy wygląda mega. Patrzcie, to jest północ. Okej, dziesięć na dziesięć też. Więc dobra, lecimy dać was tutaj. Czekajcie, nie wiem, czy w ogóle mnie widać. Aha, tu jestem. No ten nie może ustać, więc dajmy go tak o. Więc dobra. Teraz otwieramy kolejnego, widzowie, tylko musimy schować opakowanie z tych. Tutaj, pyk, pyk, pyk. Szczerze powiedziawszy, to to pudełko wygląda troszeczkę, ja wam pokażę, patrzcie. To wygląda jak na wronie pióro, trochę. <clears throat> Więc teraz otwieramy, słuchajcie, te. Okej. Ja ogólnie już je dotykałam i widziałam. Ale nie takie moje własne, tylko mojej przyjaciółki właśnie. Więc teraz zetniemy moje własne. <clears throat> Okej. Mega ładne. One są mega ładne.
Aha, dobra. Ja w ogóle to nagrywam rano, o kurde. Teraz sobie moją ranę dotkam i dobra. On wygląda mega ładnie. Jemu dajemy dziesięć na dziesięć. I teraz ją. Ona też jest super. Mega ładna. Ona w ogóle przypomina lisiastą sadzawkę. Więc <laughs> można się nią bawić trochę jako lisiasta sadzawka. Więc im obu daję dziesięć na dziesięć. Słuchajcie, to jest w ogóle one star i jedna gwiazda. Więc okej. Idziemy was dać tu. I teraz tak. <clears throat> Otwieramy. Już będziemy otwierać ostatnie, słuchajcie, figurki na dzisiaj. I w ogóle to dopóki, ostatnie, dopóki nie wydadzą nowych, nie? Więc dobra. Tak one się prezentują. <clears throat> Więc dobra. Berry Heart, jagodowe serce to jest, słuchajcie. Super. O, w ogóle pozdrawiam moją przyjaciółkę Jagódkę. Yy, więc okej, dobra, bo ona się nazywa Berry, czyli Jagódka, Jagoda. Więc dobra. Ją możecie też słyszeć właśnie na kanale Ami Gra. Więc dobra. Otwórzmy sobie najpierw tego, tego brązowego. Ma pazury, wszystkie ma. Dobra. Mm, czekajcie, bo trzeba to otworzyć. Łaź, ale się ciężko to otwiera. Mm, o, dobra. Mam, otwarłam, tylko mnie trochę bolą palce. Y, tak on wygląda. A tam to oceniłam tak. Jemu mogę dać y, też spokojnie dziesięć na dziesięć lub dziewięć i pół na dziesięć, tylko on tak średnio stoi. Chyba że się na łapie oprze albo o coś. Więc dobra, okej. On też ogólnie wygląda spoko. On się nazywa właśnie Tossberry Heart. Więc jagodowe serce, więc mega ładny. No i co, słuchajcie, im daję dziesięć na dziesięć, idę ich tam odłożyć. Pyk, pyk, pyk. Tu jestem, dajmy ich tu. Oj, oj, oj. Okej, git majonezik. I teraz tak. Okej, widzowie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, a jeżeli chcecie, słuchajcie, <clears throat> właśnie filmik, jak pokazuję Wam moją kolekcję książek z wojaków, to i w ogóle rzeczy z wojaków, to piszcie w komentarzach. No i co? To pa pa!